Czy ograniczając dziecku uzależnionemu czas przed komputerem należy stosować karę za niedotrzymanie umowy dotyczącej czasu, który może spędzić w sieci? Czy należy ograniczyć się do ponownego wytłumaczenia problemu i niebezpieczeństw związanych z dalszym popadaniem w uzależnienie? Nie powinniśmy stosować kar i nagród przy pomaganiu dziecku przy wychodzeniu z uzależnienia, ponieważ no właśnie o to chodzi, że dziecko już w tym momencie, jeżeli jest uzależnione, no to te gry komputerowe traktuje, znaczy gry komputerowe, media społecznościowe, cokolwiek, od czego dziecko jest uzależnione, ale no tutaj mówmy tak ogólnie o komputerze. Jeżeli dziecko jest uzależnione, no to ono już sam fakt korzystania z tego urządzenia traktuje jako taką bardzo dużą gratyfikację. I w momencie, w którym my stosujemy kary i nagrody, no to to dziecko tylko utwierdza się w przekonaniu, że to jest gratyfikacja, tak? No bo w momencie, w którym na przykład sprawuje się źle, jest mu to ograniczane, a w momencie, w którym sprawuje się dobrze, tutaj co prawda to nie wybrzmiało w tym pytaniu, ale czasem rodzice mogą iść też w tę stronę, że okej, sprawujesz się dobrze, no to damy ci trochę więcej czasu, sprawujesz się gorzej, no to damy ci trochę mniej czasu. Absolutnie nie, no bo będziemy tylko dziecko, tak jak już wspomniałam, utwierdzać w przekonaniu, że to jest taka atrakcja, taka nagroda i taki rarytas, że na niego albo sobie trzeba zasłużyć, albo można stracić przywileje. A tutaj będzie właśnie kluczowe, żeby wykształcić zdrową relację z mediami społecznościowymi, z telefonem, z komputerem, z czymkolwiek, co jest przedmiotem tego uzależnienia. To znaczy, że dziecko będzie w stanie samo się już w przyszłości kontrolować, jak już zacznie dorastać i potem będzie dorosłym człowiekiem i będzie w stanie to traktować jako każdą inną przyjemną aktywność. No bo to jest przyjemne, to jest rozrywka, ale żeby to nie było tak, że to jest priorytet, w związku z którym on zaniedbuje wszelkie inne obowiązki. Więc za każdym razem, jeżeli zdarzy się taka sytuacja, że dziecko łamie ustalenia, wchodzi na ten komputer za plecami rodziców, za każdym razem siadamy i rozmawiamy. I to nie musi być wcale taka pogadanka, jak tutaj Państwo mają, wytłumaczenie problemu i niebezpieczeństw związanych z dalszym popadaniem w uzależnienie, bo czasem jest tak, że dziecko może doskonale to wiedzieć i ono się już tego nasłuchało, no tylko właśnie to uzależnienie sprawia, że to jest silniejsze od niego. I to uzależnienie głównie w doświadczeniu tego dziecka odbywa się na takim poziomie emocjonalnym, to znaczy ono czuje ten przymus, on nie jest racjonalny, tak? Bo dziecko wie, że może nawet nie powinno. Jeżeli ono jest na tym etapie, że rozumie swój problem, no to wie, że nie powinno, ale jednak czasem nie jest w stanie się oprzeć.
W związku z tym warto rozmawiać nad tymi sytuacjami, warto analizować te sytuacje, bo może czasem być tak, że Państwo do tego dojdą, że na przykład dziecku zdarza się łamać te ustalenia, na przykład w jakiejś konkretnej sytuacji. Czyli że na przykład jak miało dobry dzień w szkole, to łatwiej mu jest wytrzymać, a na przykład jak miało beznadziejny dzień w szkole, bo coś tam, no to wtedy już o wiele częściej się łamie. I czasem zlokalizowanie tej przyczyny, ok, czyli jak masz zły dzień w szkole, a co wtedy się w tej szkole takiego złego dzieje, a co ty wtedy takiego czujesz, a jakie to są sytuacje. Czasem dojście do tego i pracowanie nad tym już może zniwelować ten problem. Więc warto tutaj bardziej pytać dziecko, a dlaczego, a jak ty się czułeś, bez takiego osądzania, bez takiego ganienia, tylko żeby tak szczerze spróbować zrozumieć, jak to się dzieje, że to dziecko to łamie. Natomiast jeżeli byłaby taka sytuacja, że no dziecko nagminnie łamie te ustalenia, no to tutaj już jest kwestia tej kontroli rodzicielskiej, ale znowu to nie jest kara, tylko to jest kontrola. To jest pewna konsekwencja, czyli że okej, zauważyliśmy, chcemy Ci dać pewną swobodę, ale zauważyliśmy, że jak masz tę swobodę, no to nie umiesz z niej korzystać. W związku z tym musimy się umówić tak, że na przykład teraz mama albo tata faktycznie będzie każdorazowo przechodził i dokładnie pilnował, żebyś Ty na przykład o tej godzinie skończył. Ale to jest konsekwencja, nie? To logicznie wynika z tego, że skoro dziecko samo nie umie się skontrolować, no to ktoś musi skontrolować to dziecko niejako w zamian. I oczywiście wtedy też warto to przedyskutować z dzieckiem. To nie chodzi o to, że jak dziecko stwierdzi, że ono nie chce, to my się mamy nie zgodzić, no bo jeżeli dziecko jest uzależnione, no to my musimy przejąć stery i w pewien sposób nadzorować tę aktywność, ale zawsze warto wszystko przegadać z tym dzieckiem, żeby ono też wiedziało, skąd się to bierze, że to właśnie nie jest kara, tylko że my to robimy, bo naprawdę chcemy, żeby to dziecko wyszło z tego uzależnienia i w związku z tym musimy podjąć takie kroki. Możemy też ustalić, że na przykład odstąpimy od aż takiej kontroli, jeżeli zauważymy to i to. Czyli naprawdę tutaj kwestia takiej szczerej, otwartej rozmowy.